Ludziska, z tej strony Fabo dwa osiem cztery, to jest kolejny odcinek na moim kanale. Dzisiaj gramy w Fortnite'a, ale zanim zacznę, zostawcie łapkę w górę i suba na moim kanale. A więc co, lecimy. I w ogóle teraz się w Fortnite dzieje tak wiele, że nie, <laughs> nie wiem co, co mam nagrać, bo jest nowa aktualizacja w Battle Royale. W sklepie jest zestaw Squid Game i jest nowy tryb Blitz Royale. A jak sobie przejdziecie do... E, gdzie jest reaktywacja? Tutaj. To teraz jest jakaś mapa nowa. Za trzydzieści sekund będzie. Więc no, zaraz zobaczycie ją. No dobra, tej mapy jednak nie ma, bo jest oaza, ale no, możecie zobaczyć Squid Game i reaktywacja jest. Tak, to jest na serio, macie nawet graj na serio. A Squid Game przejmuje reaktywację? No nie wiem, bo dwie mapy są inne. Da się zobaczyć jakoś mapy tutaj? Nie, chyba. Nie wiem, ja tak dawno nie grałem w reaktywację, więc nie wiem. Ale chyba zagram w Blitz Royale, bo to jest no kompletnie nowe, więc co, lecimy. Dobra, jestem w wyspie i Blitz Royale. Co, co to jest? Czemu to jest? Tu jest też ta ocena. Aspekt szybkości. Co? Czemu ja mam moc awatara? Bańki. Nie ma budowania. I czemu mam pięćdziesiąt osłony na start? I czemu mam nado osłonę? Co, co, co się dzieje? Co się dzieje? Nie. Ja nie wiem, co się dzieje. Halo? O co tu chodzi? Co, co to jest? Nie, tylko nie bliźniak. Wszystko tylko nie to, na serio, proszę. Nie, jeszcze gorzej. Ale chociaż broń jakaś. Nie no dobra, może lepiej trochę, bo lubię tym nawet grać. Bo to jest oni, ja myślałem, że to jest taka... Była podobna, ale na szczęście to nie to. Aha, z innych graczy nie wypadają medaliony. U! Co tu się dzieje? Nie. Pa.
Ło! I on ma dosłownie to samo co ja. O! Co jest? Tak! Dzięki! Mityczną pompę z chęcią przyjmę. Jest. Nie mam pojęcia, co tu się dzieje w ogóle. To jest za szybkie. Przecież z samą tą pompą mogę wygrać. Nie wiem, co tu się dzieje, ale to jest na serio spoko. Mi się to podoba. To co? Nie no, wolę oni, bo rytm jest słaby. Ale tutaj nie można stanąć. Ja stanąłem i zostałem zaatakowany przez cztery osoby, więc no... Nie wiem, czy to leczenie ma sens. To jest mega dobre połączenie. Bo mogę im nalot robić. Nie! Nie wiem, ile to zadaje. Jeden, no to mało, ale no. Jest. Jeden to mało, ale to pewnie bije tak... Tak nie wiem, cztery razy. To była pierwsza burza, a zostało siedem osób. Aha. Złota wyrwa. Proszę, dajcie mnie do niej. Ja chcę zobaczyć, co to. Aha, po prostu wyrwa. Nie no, tam jest medalion, ale ja mam to. Dobra, trochę się uspokoiło nawet, fajnie. Wiecie, mi się podoba, bo to było za szybkie. Jest. Koronę gościu miał. Nie można budować. Ja cię zapomniałem. Dwa! To jest ostatni gościu został. Co jest? Nie wiem, co jest? Co, co, co tu się dzieje? To Blitz Royale to jest na serio mocne.
Ej, mi się to podoba nawet, to chyba zagram więcej w to. Ale gdzie jest ten ostatni gościu? Ła. Nie, on nie jest spocony, ale mnie wziął z nienacka. Każdy ma chyba ten sam medalion. Nie, nie, drugie miejsce. Dobra, zagraj ponownie. Ej, ale tak szczerze, to to jest mega fajne. Dobra, widzimy się w następnej grze. Dobra, jestem znowu i nie mam pojęcia, gdzie mam lecieć. Na przyjemny park. Medalion twór... Zyskaj szybsze przeładowanie. Nie znam w ogóle tego medalionu. Tak szczerze się przyznaję. I znowu mam moc tego. To, taf, tof, nie, nie, tof to było? Nie pamiętam teraz. Pewnie po odcinku sobie przypomnę. Nie, tof mi się wydaje. Top, dokładniej. Ale teraz na serio mam pustkę w głowie, jak to się nazywało. Ona. To ślepa była baba. U, dar. Regenerujesz osłonę będąc w burzy. No to to jest takie bez sensu. Ale tracę życie przecież, jak jestem w burzy. No to mega bez sensu. Co to jest za dar w ogóle? Kto to wymyślił? Znaczy, może być spoko, jak ma się dużo leczenia, ale... Ej, no mi nie regeneruje osłony. To jest... O! Medalion. Nie wiem, jaki medalion? Zrzut. Nie wiem, co właśnie zrzuty mogą mieć fajne medaliony. Bo bronie, no to ja cię. Uuu! Tak! Nie! Co jest? Dobra, lecimy jeszcze raz. To jest mega fajne. Dobra, i jeszcze jestem na wyspie, ale w ogóle jak jest ten nowy zestaw Squid Game, to on da się go teraz kupić za trzy tysiące. A wiecie za ile jest normalnie? piętnaście tysięcy. Ja nie wiem. No to się opłaca, no tysiąc dwieście, znaczy dwanaście tysięcy fałdolców zaoszczędzić. No wiecie ile skinów możecie za to kupić? To się na serio opłaca, ale no ja nie mam na, nawet trzech tysięcy, ja mam osiemset.
Ale no, jeśli macie i byście kupowali jednego skina, to, to jeden skin się nie opłaca, na serio. Lepiej już to za trzy tysiące kupić. Nie wiem, wydacie tam może tysiąc sześćset więcej, tysiąc osiemset, albo możecie, bo tam są chyba też emotki, no. Ale uwierzcie mi, że takiego, takiej promocji to chyba w Fortnite jeszcze nigdy nie widziałem. A poza tym ja się tym nie interesuję. Ja nawet, nie wiem. O, gościu. Chodź tu. Ale to... Nie, ja mam tylko karabin. Nie, ja umieram. Dajcie mi, proszę. Jest. Ej, no ale na serio, każdy ma chyba tą samą moc. Jest! Miała pompę i przegrała. U, złota lama, co to jest? Co jest? Lama zaopatrzeniowa. Nie! Gościu, nie. Nie, przes- nie przeszukasz jej. Co to jest? I... O! Excalibur! Tak! Excalibur! Ja cię kręcę. Co? What? Co jest? Nie, moja parasolka. Nie. Ej, ten karabin iglicowy. Ja nie grałem, jak była iglica, więc ja go pierwszy raz widzę. Na serio. No nie, kolejny gościu, serio. Nie, nie mam przeładowane. Nie podchodź do mnie. Uuu, a co ja tam, tam widzę? Dobra, wezmę... Nie. Co ja dostałem? Co to jest? Jest stabilna mroźnego ognia? Co to? Co to robi?
Co jest? Ej, ale co to niby robi? Po prostu mnie przyspiesza. Mroźnego ognia. A, to ja chyba przeczytałem mroźnego z lodu. Nie wiem, co ja... Ja myślałem, że to na serio jest jakiś lód. Ej, ale to jest mega dobre. U! Parkour przodu. Aha, to jest to słabe. No dobra, i tak to wezmę. Dobra, idę. U, zrzucik. Ha, ha, ha. Fajnie, fajnie. A da się dary wyrzucić. Nie, ktoś trafił ten Zeusa. A, tu jest. I... O, medalion, co to jest? O, nie, to jest to. Ja to miałem przed chwilą, to jest słabe. Ale to jest takie mega dobre. Mi się to podoba, ten tryb, tak szczerze. Ja pięć, nie wiem, czy pięć? No, pięć poziomów wbiłem, bo nie pamiętam, czy miałem piąty, czy szósty, ale chyba miałem szósty. Co jest pięć poziomów w, nie wiem, z dziesięć minut? Nie wiem, ile to było nawet. Ło! Dobra, umierasz ze mną, bo to nie mam szans samemu. No nie. Jak on miał dużo. Dobra, lecimy jeszcze raz, ale to, to mi się mega podoba, to jest fajny tryb. Dobra, lecimy jeszcze raz. To jest mega fajny tryb, ale za szybko. Za szybki jest ten tryb. Ech, troszkę gdyby był wolniejszy, to by był super, ale tu się za dużo dzieje, za szybko. Bo to jest bardzo fajny trybek. To jest taki właśnie do poćwiczenia sobie, m-, według mnie. Ale też za szybki i ciężko jest to. Wy-, znaczy ciężko wygrać. Pff, łatwo, no drugie miejsce miałem, ale... Mm, no nie wiem, z-, z-, ogółem spoko jest ten tryb. Nie będę grał w niego najwięcej, chyba. Ale będę grał w niego dużo, bo no... Mega szybkie są te gierki. To jest pierwszy chyba tryb w Fortnite, który jest taki mega szybciutki i jest od Epika.
Dosłownie, od Epika nigdy nie było chyba szybkich. No to umieram. Co to jest za skin? Co to jest za skin? Bardziej poważnego skin... Nie! Nie! W tym samym czasie zginęliśmy. Co się stało? <laughs> Co jest? Jak? Jaka jest mała na to szansa? A to się akurat stało. Ale nie, mi się to bardzo podoba. I zobaczcie, zagrałem pięć mega szybkich gier. Według mnie mega szybkich gier. I dostałem, no zobaczcie ile rzeczy, no. To jest bardzo opłacalne. I w ogóle, o co mi chodzi? Tydzień drugi? Tydzień, to, to nie jest już jeszcze dwa tygodnie chyba? Patrzcie, jest ten zestaw, piętnaście tysięcy i jest za trzy tysiące i macie strażnik gier, kierownik gier, o, no i milion tych, tych jakichś mistrzów. No nie ma tu emotek i tego, no ale no to jest jakieś pudełko, pyszne dalgony. No to jest na serio opłacalne, no zniżka dwanaście tysięcy, no ja bym, ja to polecam, nie? A ja tego, co to jest? Co jest nowy sezon W O G? Ja nawet nie wiedziałem. Który jest już W O G sezon? Przepraszam, no. Ja nie wiem, dobra, czy jest już ta nowa mapa w reaktywacji? Mm, nie ma, ale co? Poczekamy, zaraz zobaczycie, może będzie ta. No dobra, jednak się okazało, że mapa jest inna, siorbo strzał. No ale mapa chyba wygląda tak. Nie mam pojęcia, bo jej też nie widziałem i właśnie chciałem zobaczyć. No ale co? To by było na tyle. Bardzo Wam dziękuję za oglądanie, więc widzimy się w następnym odcinku. Siema!